Cześć, witam Was na pierwszym filmie na tym kanale i jednocześnie moim pierwszym vlogu ever. Mam nadzieję, że fajnie spędzimy czas i mam też nadzieję, że tak jak i ja macie coś fajnego do picia, ciepłego, jesiennego, bo będzie tutaj bardzo dużo jesiennego klimatu, którym mam nadzieję, że Was zarażę, bo jestem totalną jesieniarą, kocham jesień. Ja w tym roku postanowiłam w ogóle zrobić sobie taką jesienną bucket listę. Spisałam tam dwadzieścia osiem jesiennych aktywności, które pozwolą tak umilić sobie ten sezon i spędzić ten czas przyjemnie. Jesień, no niestety, ale potrafi dać w kość. Jest w niej bardzo dużo takich pochmurnych, depresyjnych dni. W ogóle dni stają się coraz krótsze. Ten sezon bywa trudny. Dodatkowo też jest ta trudność w ubieraniu się. Jest to wyzwanie. Myślę, że takie tematy też będą tutaj poruszane. Także zapraszam Was serdecznie do zasubskrybowania, aby być z tym wszystkim na bieżąco. Przechodząc już do vloga, nie rozgadując się za dużo, zapraszam Was na kilka ujęć z ostatniego weekendu, gdzie wybrałam się do Gdańska. I był to też taki pierwszy dzień, w którym w ogóle zaczęłam vlogować, więc mam nadzieję, że montaż Wam się spodoba. Potem wrócimy jeszcze do jednego tematu, ponieważ dziś dzieje się coś bardzo fajnego, o czym za chwilkę Wam opowiem. Powiem Wam, że Gdańsk jest najbardziej klimatyczny, jak jest właśnie jesień. Moim zdaniem latem trochę traci swój urok, bo jest wtedy masa turystów. Teraz też jest sporo ludzi, ale no jest to nieporównywalne do tego, co się dzieje latem.
trzydziestu lat w Gdańsku.
Wow, super.
Zresztą wystawę obrazów jego.
Jesteśmy teraz w moim garderobie i właśnie ubieram się do fryzjera. To były w ogóle ostatnie ujęcia, to są w sumie teraz ostatnie ujęcia w moich aktualnych włosach, ponieważ szykuje się tutaj pewna zmiana. Muszę zrobić sobie jakąś stylizację. Ostatnio przyszła do mnie paczka z mojej ukochanej marki ze sweterkami, The Clue. Ja w ogóle w szafie mam trzy albo cztery swetry tej marki. Uwielbiam, szczególnie właśnie ten model z takimi krótszymi rękawami, takiej fluffy fakturze. Zobaczcie, jaki piękny kolor, taki idealny jesienny brązik. I chyba sobie zostanę w tych spodniach, które mam dzisiaj na sobie. To są spodnie z tamtego setu, który miałam na poprzednich ujęciach. I jak coś, to ten set jest z marki Answear Lab i link do niego też zostawię Wam w opisie. Tutaj chyba nie jestem w stanie tak oddalić tego aparatu, żeby pokazać Wam całość stylizacji, ale za chwilę coś wymyślimy. Włożę sobie go tutaj do spodni. Dużo osób w ogóle pyta mnie, jak ja wkładam takie sweterki do spodni, że nie wygląda to źle. I słuchajcie, kluczem jest to, żeby tak lekko włożyć sobie przód właśnie takiego swetra, a resztę tak wyciągnąć, żeby jak najmniej swetra znajdowało się właśnie tutaj w tej okolicy, więc wyciągamy sobie i ta warstwa tutaj idzie tak jakby na zewnątrz. Dzięki temu materiał swetra nie zbiera nam się tutaj, tylko właśnie tak ładnie przykrywa nam tutaj całość. Mam nadzieję, że dobrze to wytłumaczyłam. Dlatego będę zakładać agi. W końcu nadszedł sezon na agi. Jak ja, słuchajcie, wejdę w te buty, to ja z nich wychodzę mm, jakoś na wiosnę. No bo wiosna jest często jeszcze taka chłodna, więc ja w nich chodzę praktycznie cały rok. Kocham, uwielbiam. Dzisiaj w ogóle jest dość ciepło, więc myślę, że na całość zarzucę sobie jeszcze trencz. Będzie ten. Chyba wezmę mniejszą torebkę, na przykład tą. Już pokazuję Wam stylizację w lustrze. No i tak wygląda całość stylizacji. Oto moje nowe włosy. A, nie ma ostrości. Jak widzicie, dość mocno je skróciłam, no i też kolor jest zupełnie inny. Chciałam, żeby były bliżej mojego naturalnego koloru. Ja jestem naturalnie taką bardzo ciemną blondynką, więc tutaj w tym odcieniu mamy trochę takiego brązu, trochę też właśnie ciemnego blondu. Myślę, że wygląda to bardzo ładnie. No i przede wszystkim, słuchajcie, teraz zaczynam erę dbania bardzo o włosy i o skórę głowy. Zamówiłam sobie wcierkę, masażer, także etap przyzwyczajania się do nowego koloru włosów rozpoczęty.
Ciasto się piecze, a ja mam jeszcze jakieś pół godziny. Hej Loki! Pomyślałam, że pokażę Wam kilka rzeczy, które ostatnio sobie kupiłam, więc zrobimy <laughs> sobie taki mini haul razem z Lokim. Może zacznę od kubka, który ostatnio kupiłam na ulicy Mariackiej. Zaraz tu przyjdzie Loki na sto procent. <laughs> Wiedziałam. Tym razem to nie są, kochanie, zabaweczki dla Ciebie. Ostatnio dostałeś bardzo dużo. Loki ma chyba z sześć albo siedem jesiennych zabawek, bo ostatnio jak wybrałam się na zakupy, słuchajcie, to zamiast kupić jakieś ozdoby do domu, znaczy kupiłam ozdoby do domu, ale dwie, a reszta to były właśnie zabawki dla Lokiego. W jesiennym i halloweenowym klimacie. Ej, nie mogę tego... O, dobra, udało się. O Boże, <laughs> się przestraszyłam. Nie widziałam nigdzie jeszcze takich kubków. Uważam, że są tak piękne, tak oryginalne. No zobaczcie. Tu jeszcze pokażę Wam z bliska. Kupiłam ostatnio sobie sneakersy. Może mniej ekscytująca rzecz, bo są to rajstopy, ale akurat w Calzedonii była promocja, że przy zakupie czterech par jedna para była gratis i kupiłam cztery pary. I ogólnie już teraz Wam mogę zdradzić, nie wiem, czy jak wypuszczę tego vloga, to ten filmik już będzie, ale ja ogólnie te rajstopy odkryłam rok temu i tutaj właśnie mówię o brązowych rajstopach zamiast czarnych. Dają dużo lepszy efekt, bo czarne tak wybledzają bardziej skórę, a brązowe wyglądają dużo, dużo korzystniej. Planuję nagrać taki filmik z porównaniem dla Was, bo myślę, że to jest naprawdę fajny, modowy tip. Byłam ostatnio też w And Other Stories. To jest mój absolutnie ulubiony sklep. Uwielbiam, naprawdę. Z tych wszystkich sieciówek, takich lepszych typu C O S, Massimo Dutti i tak dalej, najbardziej właśnie lubię And Other Stories, więc cieszę się, że jest w Gdańsku. No i kupiłam sobie, słuchajcie, piękny cardigan. Wygląda tak. On ma, słuchajcie, w składzie sto procent wełny merino. Nie wiem, jak tutaj widać go w tym świetle. To jest taki szaro-brązowy odcień. Kupiłam taką apaszkę. Takie apaszki tak naprawdę można nosić na różne sposoby. Można na przykład zawiązać sobie ją w taki sposób. Wiadomo, że muszę zaraz tutaj zdjąć tą metkę, ale chcę Wam tak na szybko pokazać i też w sumie przy okazji sama zobaczyć, jak ona będzie wyglądała. Patrzcie, kogo tu nakryłam. Ktoś dogląda mojego ciasta. I co? Jeszcze nie upieczone.
Dobrze wygląda.
Ile jeszcze zostało czasu?
dziesięć minut.
Jak widzicie, nie mamy jeszcze drzwi w domu, więc no niestety jest jeszcze ten etap przejściowy, ale już niedługo będą. Nie mogę się doczekać naprawdę. <laughs> No tak, masz swoją Halloween, halloweenową zabaweczkę, co? <laughs> Loki uwielbia, jak jego zabawki tak szeleszczą. Przynieś. O, tej metki ci nie zdjęłam. A oddasz mi ją teraz, żebym zdjęła metkę? Dawaj. <laughs> Dawaj! Nie, no nie ma opcji, nie oddam jej teraz. Dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> Dawaj. Zobaczcie, jakie mam słodkie szczypce do wyciągania. Wydaje się, słuchajcie, upieczone. Idealnie czekałam tyle, ile było w przepisie. Ciekawe, czy będzie pyszne, bo wygląda bardzo ładnie.
Taste test. Dobre.
Mhm. Takie nie za słodkie.
To nie za słodkie. Ale szczerze mówiąc myślałam, że wyjdzie takie...
Serio.
No jak zwykle robi się te wszystkie zdrowe ciasta.
No.
No i nie wychodzą, przynajmniej nam nigdy nie wychodziły.
Tak, to prawda.
Najlepsze. Także zostawię wam przepis w opisie. No a my co? Oglądamy. Tak jak mówiłam, skończyliśmy na trzecim sezonie i na piętnastym odcinku. W ogóle nic nie pamiętam. Więc nie wiem, czy nie będziemy musieli cofnąć, ale dobra. Także tak będzie wyglądał nasz dzisiejszy wieczór.